Witam serdecznie. Dzisiejszym moim gościem jest pan Jerzy Zięba, autor książki Ukryte terapie, czego ci lekarz nie powie.
Dzień dobry.
Jest to książka bardzo kontrowersyjna, łamie wiele mitów, ale też wiele rzeczy nam wyjaśnia. Chciałabym, żebyś nam dzisiaj, Jerzy, opowiedział, dlaczego witamina C w naszym organizmie jest tak ważna.
Już Albert Szent-Györgyi powiedział po wykrystalizowaniu witaminy C, że nie jest to witamina, jest to środek odżywczy. Witamina C ma działanie ogólnoustrojowe. Ona nie działa w taki sposób, jak nieraz możemy sobie pomyśleć, że pytania ludzie zadają, na co ona jest, co ona robi, jak działa. Nie można powiedzieć, że witamina C działa na serce, a nie działa na wątrobę, albo działa na wątrobę, a na inne organy nie. Witamina C ma działanie właśnie takie ogólnoustrojowe. Jej wpływ na organizm to jest wpływ właśnie na cały organizm, a głównie, chociaż nie tylko, na budowę kolagenu. Człowiek pływa w kolagenie, jest zanurzony w wodzie, bo wiemy, że większość naszych tkanek to woda. Ale żeby się ona nie rozlała, że tak powiem, to ona jest zbudowana, połączona z kolagenem. I przestrzeń międzykomórkowa zawiera właśnie kolagen. I ten kolagen nie utworzy się dobrze, do tego być może jeszcze dojdziemy, jeśli nie ma witaminy C.
Straszą nas wszyscy szkorbutem. Jest to już taka drastyczna forma, ale ile powinniśmy dawkować witaminy C?
Zapotrzebowanie organizmu na witaminę C jest niezwykle zmienne. Zapotrzebowanie organizmu na tą substancję jest najbardziej, że tak powiem, szerokie w odróżnieniu od innych substancji, których potrzebujemy pewną określoną ilość prawie zawsze. Natomiast z witaminą C jest inaczej, dlatego że nasz organizm w zależności od jego stanu potrzebuje czasami troszkę witaminy C, a czasami potrzebuje jej bardzo, bardzo dużo. Jest niemożliwe ustalić dawkę konkretną jakąś witaminy C. I dlatego w zależności od tego, czy my mamy infekcję, czy jesteśmy zdrowi, to nasze zapotrzebowanie się gwałtownie zmienia i bardzo drastycznie. Dlatego nie ma konkretnej dawki. To, co się uznaje za rekomendowaną dawkę, a więc 90 mg dla mężczyzny i 60 mg dla kobiety, to jest dawka, która zapobiega szkorbutowi. Ale zapotrzebowanie organizmu na witaminę C jest dużo, dużo wyższe. Jakie? Trudno powiedzieć, ale na pewno nie jest to tyle, żeby tylko zapobiec szkorbutowi.
Czyli nie można jej użyć jednorazowo, bo każde ukąszenie komara też nam ją...
Każdy proces infekcyjny, każdy proces, w który wprowadza w nasz organizm jakąkolwiek toksynę, każdy zabieg operacyjny, który gdzieś tam tysiące, tysiące ludzi przechodzi codziennie, powoduje, że Poziom witaminy C, tej naturalnej w naszym organizmie, gwałtownie spada do zera. I pacjent, który opuszcza salę operacyjną, on już jest w stanie szkorbutu, przedszkorbutowym. Witamina C nie istnieje. Dlatego jest niezwykle ważne, żeby tą witaminę mu wtedy właśnie, szczególnie wtedy podawać. Jeśli ukąsi nas pszczoła, tak jak powiedziałaś, czy komar, czy dziecko zatruje się grzybami, to jego zapotrzebowanie na witaminę C rośnie w takim tempie, to się dzieje z minuty na minutę. I ta witamina C wtedy może uratować życie.
Czyli jak w którymś wywiadzie powiedziałeś, witamina C powinna stać na stole obok soli.
Tak. <laughs> Ja to żartobliwie powiedziałem, chociaż ja do tego niezwykle poważnie podchodzę, dlatego że tak, witamina C powinna gdzieś tam obok solniczki sobie i zamiast zakwasić sobie coś cytryną, to ja proponuję <laughs> jednak posypać witaminą C.
<laughs> Nigdy też nie badaliśmy wcześniej stanu kolagenu naszego w organizmie, natomiast jest on bardzo ważny, bo aż 90% gałki ocznej, 40% mięśnia sercowego to kolagen. Jak jego uzupełniać?
Kolagen właściwie to jest coś, co powinniśmy mieć z pożywienia. Ale no, żywność mamy taką, jaką mamy i w związku z tym no, powinniśmy się czymś suplementować. Rzeczywiście lekarze w zasadzie nie zwracają uwagi na stan kolagenu w organizmie. Dobrze powiedziałaś, że kolagen to jest i 90% naszej gałki ocznej i tak dalej, ale wiele osób nie wie o tym, że kolagen, bez kolagenu nie utworzy się dobrze kość. I na przykład osteoporoza, która jest schorzeniem w tej chwili niezwykle powszechnym, już uważa się, że to jest schorzenie, które dotyka taką ilość społeczeństwa, że jest chyba następnym schorzeniem po nowotworach, po zawałach, chorobach innych przewlekłych. Dobra kość nie utworzy się, jeśli nie ma kolagenu. I jeśli nie ma witaminy C, kolagen się nie utworzy, też nie zwiąże się w sposób właściwy. Dlatego jeśli nie mamy czegoś, co sprzyja powstawaniu dobrego kolagenu, musimy się suplementować, ale też należy się suplementować czymś, co jest naprawdę zdrowe, czymś, co jest naturalne najlepiej. Wtedy ten nasz kolagen będzie właściwie budowany. Oczywiście ja czasami szokuję moich czytelników czy słuchaczy, mówiąc o tym, w jaki sposób powinniśmy uzupełniać ten kolagen. No i No cóż, trzeba powiedzieć o tym, że najlepszy kolagen, taki naturalny, naturalny, jest to wywar z kurzych łapek. Nie każdy to przyjmie na twarz, ale tak to jest. I w związku z tym te kurze łapki, jeśli ktoś szczególnie ma reumatoidalne zapalenie stawów, jest to taki bardzo naturalny kolagen. Wszystko, co jest, jeśli gotujemy coś, mięso i to jest lepkie takie, wiesz, to to jest właśnie ten kolagen. Wyśmiane parówki. Przecież wszyscy się śmieją z tych parówek. A parówki to jest jedna z najlepszych rzeczy dla człowieka, bo mnie w ogóle nie obchodzi, czy w parówkach jest mięso. Może go w ogóle nie być. Mnie chodzi o to, żeby tam była skóra, żeby były ścięgna, żeby były błony, powięzie i tak dalej. To jest właśnie naturalny kolagen. Ja wiem, że to troszeczkę ludzi tak... Ale my mówimy cały czas o zdrowej żywności. O tej, która nie ma w sobie środków chemicznych, która nie ma w sobie barwników jakichś, bo wtedy to naturalne przestaje być naturalne.
No tak.
Ale dobra parówka to jest naprawdę bardzo zdrowe jedzenie dla człowieka, tylko ostatnio wyśmiane. To samo salceson. Przecież tam jest bardzo dużo kolagenu w tym salcesonie, szczególnie jeśli jest dobrze zrobiony. No ale kto je dzisiaj salceson? To już trzeba naprawdę popatrzeć na to tak zdroworozsądkowo i nie patrzeć na to w sposób taki bardzo emocjonalny, tylko taki chłodny. To jest dobre dla człowieka, to jest dobre dla nas. Jeśli nie ma czegoś takiego, musimy się suplementować.
Czyli ta suplementacja nie jest już luksusem, a niemal koniecznością.
Jest niemal koniecznością i w wielu schorzeniach, które na przykład reumatoidalne zapalenie stawów, czy inne choroby związane z tkanką łączną, to należy właśnie stosować kolagen nawet w suplementach. Tak jest.
Czyli proszę Państwa, jest to bardzo ważne w naszym życiu.
Tak, tak. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.